Kupiłeś, bo cena szybko rosła i bałeś się przegapić zysk? Sprzedałeś w panice, bo rynek gwałtownie spadał? Jeśli tak, twoje emocje mogły właśnie zniszczyć twój portfel. Nie analiza, nie strategia, ale silne uczucia. Dzisiaj mówimy o strachu i chciwości, najgroźniejszymi wrogami inwestora. Cześć, to Inteligentne Handlowanie. W dzisiejszym odcinku z filaru Taktyczny, Praktyczny zajmiemy się tematem, który jest równie ważny, a może nawet ważniejszy niż analiza techniczna czy fundamentalna. Mówimy o psychologii inwestowania i wpływie emocji na nasze decyzje. Psychologia inwestowania. Dlaczego emocje są kluczowe? Wielu początkujących myśli, że sukces na giełdzie to tylko kwestia znalezienia dobrej strategii czy sygnału. Ale rynek to miejsce, gdzie działają ogromne emocje, strach i chciwość. Te emocje wpływają na każdego uczestnika rynku i determinują często, czy zarobisz, czy stracisz. Strach na giełdzie. Strach pojawia się, gdy cena zaczyna spadać, gdy widzisz, jak twój zysk maleje lub pojawia się strata. Jak się objawia? Panika, paraliż decyzyjny, chęć ucieczki z rynku za wszelką cenę. Co robią ludzie pod wpływem strachu? Sprzedają w dołku, czyli wtedy, gdy cena jest najniższa, realizując niepotrzebne straty, albo boją się wejść w pozycję, nawet jeśli sygnał jest dobry, i przegapiają okazję. Chciwość na giełdzie. Chciwość pojawia się, gdy rynek szybko rośnie, gdy widzisz, jak inni zarabiają, gdy wydaje ci się, że możesz łatwo i szybko pomnożyć kapitał. Jak się objawia? Euforia, brawura, przesadne ryzyko. Co robią ludzie pod wpływem chciwości? Kupują na szczycie, gdy cena jest już bardzo wysoka i rynek gotowy na korektę, albo zbyt długo trzymają pozycję, licząc na jeszcze większy zysk i oddają wszystko, gdy rynek się odwraca. Jak emocje niszczą portfel? Przykłady. Zobaczmy, jak to wygląda na wykresie. Cena spada, widzisz stratę. Strach, sprzedajesz i co rynek? Zaraz po tym odbija się w górę. Straciłeś. Niepotrzebnie.
A tutaj przykład chciwości. Cena rośnie, widzisz zysk, chcesz więcej. Chciwość, trzymasz, może nawet dokupujesz. I co? Rynek zaraz potem gwałtownie spada. Straciłeś zysk i pojawia się strata. Emocje mogą zniszczyć nawet najlepszą analizę. Dlaczego ulegamy emocjom? Ulegnienie emocjom to naturalne, bo nasz mózg reaguje na bodźce rynkowe, jak na zagrożenie, spadek lub nagrodę, wzrost. Te reakcje są impulsywne i często pomijają racjonalne myślenie. Inne przyczyny. Brak planu, brak dyscypliny. Próba szybkiego wzbogacenia się. Nadmierna pewność siebie po serii zysków. Chęć odrobienia strat. Jak zacząć kontrolować emocje? Dobra wiadomość. Choć emocje zawsze będą, możesz nauczyć się nimi zarządzać. Oto praktyczne kroki. jeden. Miej i przestrzegaj plan tradingowy. Plan eliminuje decyzje na gorąco. dwa. Używaj narzędzi zarządzające ryzykiem. Stop loss, take profit. Odpowiednie wielkości pozycji. One działają za ciebie, gdy emocje szaleją. trzy. Nie patrz na wykresy non-stop. Daj sobie przestrzeń, zwłaszcza po zawarciu transakcji. cztery. Analizuj swoje błędy na chłodno. Zapisuj je, co czujesz, gdy popełniasz błąd. pięć. Edukuj się, lepsze zrozumienie rynku zmniejsza strach. sześć. Zacznij od małych kwot. Mniejszy stres, łatwiej uczyć się dyscypliny. Kluczowe wnioski. Strach i chciwość to potężne siły, które mogą sabotować Twoje inwestycje. Prowadzą do błędnych decyzji i niepotrzebnych strat. Nie możesz ich wyeliminować, ale możesz nauczyć się nimi zarządzać poprzez plan, dyscyplinę i świadomość. To klucz do spokojniejszego i bardziej zyskownego inwestowania. Chcesz opanować psychologię inwestowania i poznawać taktyki, które realnie pomagają osiągnąć sukces na giełdzie? Jeśli tak, to koniecznie zasubskrybuj kanał Inteligentne Handlowanie i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów z filaru Taktyczny Praktyczny. Pamiętaj, walka z emocjami to ciągły proces, ale opłacalny. Nie pozwól strachowi i chciwości zniszczyć Twojego portfela. Dziękuję za uwagę. Jeśli masz pytanie o psychologię inwestowania, pytaj śmiało w komentarzach poniżej. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
I pamiętajcie, inteligentne handlowanie to podstawa. Dziękuję za oglądanie.